Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w studiu Świdnik T V. Są dzisiaj z nami pan komendant Straży Miejskiej Janusz Wójtowicz oraz młodszy strażnik pani Marta Gardziała. Witam Państwa serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zacznijmy od tego, co leży w kompetencjach Straży Miejskiej i z jakimi sprawami mogą się do Was zgłosić mieszkańcy.
Kompetencje są dość szerokie, bo to jest zabezpieczenie ładu i porządku publicznego, jest też ochrona środowiska, za którą odpowiada burmistrz i nas upoważnia, jest zabezpieczenie imprez różnych masowych, jest wiele różnych innych rzeczy, ale jest też coś, co bardzo jest dla nas ważne, edukacja w różnym zakresie, związana z bezpieczeństwem, z ochroną środowiska i w tym też temacie się skupiamy. No i staramy się też pozyskiwać środki zewnętrzne na te wszystkie nasze programy, które realizujemy.
Yy, Obecnie w Straży Miejskiej pracuje ile osób?
Jest dwadzieścia cztery osób, w tym czternastu strażników, w tym pięć strażniczek, można powiedzieć. Także parytety są zachowane. Cały czas coraz młodsza kadra, także jest, tak, to cieszy, bo jest takie, można powiedzieć, doświadczenie połączone z młodzieżą, która doskonale sobie daje radę i, i nas inspiruje do nowych wydarzeń, do nowych osiągnięć.
To chyba cieszy.
To są też nowe plany, tak jak na przykład zakup samochodów elektrycznych, ale też rozwijamy się pod innym kątem związanym ze szkoleniem, z otwartością na e, społeczeństwo. Pokazujemy teraz praktycznie na, na Facebooku na, na bieżąco, co robimy.
No za chwilkę właśnie jeszcze do tego wrócimy.
Tak, i, i myślę, że to przynosi jakiś efekt.
Mhm. Wspomniał Pan właśnie na samym początku przy samych kompetencjach i zadaniach Straży Miejskiej o tym takim ważnym aspekcie, jakim jest edukacja. Tutaj tak naprawdę zaczynamy już od najmłodszych pokoleń. Sam program Razem Bezpiecznie jest realizowany już w świdnickich przedszkolach od kilku, od kilku lat. Dzieciaki podczas tego projektu uczą się, jak bezpiecznie przejść przez jezdnię. Tutaj wykorzystujecie też miasteczko rowerowe do, do pokazywania po prostu, jak poruszać się w tej przestrzeni. Jak to, jak, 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 to, jak to wygląda po prostu z waszego, z waszego punktu e, widzenia i czy przedszkolaki są już dobrze przygotowane do tego, żeby poruszać się po drogach?
Mhm. Także od dwa tysiące siedemnastego roku już prowadzimy ten program Razem Bezpieczniej i edukujemy dzieci poprzez autochodzik. Mamy te zajęcia w przedszkolu. W tym roku zmieniliśmy troszeczkę tą wizję naszą i zapraszamy dzieci do naszej siedziby, żeby zobaczyły, jak wygląda praca strażnika miejskiego od takiej strony naszej, w naszej siedzibie. Pokazujemy im nasze wyposażenie, ekopatrol, mogą zobaczyć, dotknąć na przykład kajdanki, tonfę, zobaczyć monitoring miejski. I edukujemy ich oczywiście, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, bezpieczne poruszanie się, ale też jazda na rowerze. Oczywiście kładziemy Przykładamy dużą uwagę do na przykład odblasków, o widoczność na drodze. Mamy też miasteczko rowerowe i w tym roku na przykład braliśmy udział w egzaminie na kartę rowerową, więc po prostu staramy się od najmłodszych lat edukować i pokazywać dzieciom, co jest ważne, tak?
I jak pojawiacie się właśnie na przykład, tak jak możemy porównać, nie wiem, rok temu i ta sama grupa właśnie dzieciaków, no i jeszcze będąca oczywiście w przedszkolu, czy widać właśnie ten taki postęp i, i różnicę?
W tym roku. Widać różnicę, tak.
Mhm.
Tak, widać różnicę. Dzieci już chętnie biorą udział, zgłaszają się, chcą się popisać trochę wiedzą, więc my się cieszymy. I w ogóle dzieci szybko chłoną wiedzę, dlatego ważne jest, żeby te najmłodsze dzieci uczyć. One później idą do domu, edukują też swoich rodziców, dziadków, dlatego cieszymy się i, i tak, i widać postęp.
Wspomniał pan komendant tutaj też o, o samym monitoringu, właśnie też ten aspekt, gdzie dzieciaki mogą zobaczyć, jak wygląda wasza siedziba. No jest to jedno z takich, powiedzmy, cięższych zadań tak naprawdę obsługa całego systemu monitoringu. Wśród realizacji właśnie tych projektów, które realizujecie, jest projekt Świdnik Miasto z wizją, to jest modernizacja przejść dla pieszych i rozbudowa monitoringu miejskiego, gdzie pojawią się w tym roku nowe kamery i, i właśnie jak, jak, jak wygląda sama obsługa tego, tego monitoringu?
Mhm. Mhm. No to w tej chwili to już jest sto dwadzieścia sześć kamer, także dyżurny naprawdę ma na co patrzeć. Nie jest możliwe, żeby zauważył, co na bieżąco się w tym dzieje generalnie, ale mamy takie miejsca najbardziej newralgiczne.
Mhm.
Teraz w ramach tego projektu chcemy rozbudować o kolejne kamery. W ramach programu Razem Bezpieczniej będzie to szkoła podstawowa numer siedem i trzy, czyli robimy kamery wokół szkół, ale też zabezpieczamy przejścia dla pieszych. Generalnie chodzi o to, żeby ta bezpieczeństwo wokół szkół było, miało charakter taki kompleksowy.
Tak, tutaj przy szkołach te, te przejścia dla pieszych są właśnie takie newralgiczne.
Tak, a dokładnie tak.
Mhm.
Ale kolejna rzecz to jeszcze jest kolejny projekt, który chcemy też wejść z monitoringiem na e, osiedle Brzeziny. Chcemy też e, okamerować targowisko i tutaj te tereny przyległe. E, to akurat ze względów bezpieczeństwa. E, to są ty-, nie tylko na przykład wnioski policji, które wynikają z analizy bezpieczeństwa, ale też są wnioski mieszkańców, którzy przedstawiali, gdzie, w których miejscach by widzieli, gdzie się czują niebezpiecznie, bo dla nas najważniejsza rzecz to, żeby ten mieszkaniec Świdnika czuł się bezpiecznie wokół miejsca swojego zamieszkania i to jest dla nas priorytetem.
Bezpiecznie. Mhm. Ja myślę, że poziom bezpieczeństwa ogólnie w Świdniku, yy, wiadomo, że nigdzie nie jest idealnie, ale on jest na dość yy, wysokim poziomie. No tutaj, tutaj wasze działania, yy, choćby te takie, nazwijmy to, brawurowe akcje ratujące życie, jak ta właśnie ostatnio z yy, mężczyzną, który gdzieś tam przytrzymywał się yy, słupka w, w samym środku nocy, no z uwagi na to, że, że się po prostu zagubił.
Tak.
I tutaj no, wasza pomoc jest tak naprawdę nie, nieoceniona.
To jest właśnie tak, to jest czujne oko operatora, który jest właśnie na, na stanowisku monitoringu, ale to też ważne jest, żeby jeżeli dostajemy zgłoszenie, była szybka reakcja na, na przyjazd, na, na, na miejsce zdarzenia. Często właśnie ludzie nam dziękują, że jesteśmy szybko, że mamy dość taką fajną, charakterystyczną rzecz, że tutaj rejon miasta i gminy Świdnik nie jest rozległy i my praktycznie w ciągu pięciu do dziesięciu minut jesteśmy w stanie przyjechać na miejsce i udzielić pomocy.
Tak, jest mocno skoncentrowany. Mhm.
Czy to jest ta pomoc bezpośrednio zagrażająca życiu czy zdrowiu danej osoby, ale często też na przykład zwierząt. Także staramy się być najbardziej, jak najbardziej skuteczni, bo generalnie ta, to zależy też od, od szybkości reakcji na interwencję.
Mhm. Tutaj właśnie jak jesteśmy już przy tej szybkości i, i, i czasie reakcji, to przymierzacie się do zakupu uniwersalnych aut patrolowo-interwencyjnych, wyposażonych dodatkowo właśnie w urządzenia do monitorowania stanu środowiska. Jakie tutaj ma, są plany Straży Miejskiej w, w tym zakresie?
No, jesteśmy w trakcie przetargu, on jeszcze nie został zakończony, ale tak, pierwszy samochód elektryczny to będzie taki do przewozu też osób zatrzymanych. Generalnie chodzi o osoby, które na przykład będą nietrzeźwe i mogą być odwożone do miejsca zamieszkania albo na przykład do noclegowni.
Mhm.
Kolejna rzecz to te samochody będą wyposażone w specjalistyczny sprzęt, no, technologia idzie w górę i teraz już będzie tak, że ten laboratoria do mierzenia jakości powietrza będą na stałe zamontowane w tych pojazdach i na bieżąco online będziemy mieli wyświetlane jakość powietrza, w którym miejscu dokładnie się znajdujemy, taka ta jakość będzie i będziemy mniej więcej wiedzieli, co się dzieje w mieście i gdzie mamy zwrócić uwagę.
Jakbyśmy się właśnie mogli na sekundkę zatrzymać przy samej właśnie jakości powietrza i samych działaniach Ekopatrolu.
Mhm.
Jak to jest z jakością powietrza w Świdniku? Bo z roku na rok jest poprawa. Pracujemy nad tym, żeby, żeby oczywiście tych, tych, to, to powietrze po prostu było coraz lepszej jakości.
Coraz lepsze.
Natomiast właśnie jak to wygląda z waszego punktu widzenia, jeżeli chodzi właśnie o liczbę zgłoszeń? Ona spadła, wzrosła. Jak to wygląda?
No ja mogę tak powiedzieć z perspektywy siedmiu lat, jak tutaj pracuję, to już jest znacznie lepiej.
Mhm.
Na początku ta jakość powietrza, bo montowaliśmy takie stacje, no była niezadowalająca. Często sięgało to nawet w porze zimowej powyżej dwustu stężeń pyłu P M dziesięć. Natomiast teraz ta średnia dobowa znacznie się poprawiła, czyli praktycznie w ciągu siedmiu lat uzyskaliśmy prawie o połowę lepszą jakość powietrza. Martwi mnie troszkę to, że z zewnątrz, czy te miejscowości nie jesteśmy w stanie kontrolować, bo to nie jest nasz rejon i nie możemy wszystkich zdyscyplinować, a niestety powietrze to ma do siebie, że my w takiej nietce troszkę żyjemy i, i, i przychodzi do nas to nie, nieczyste od sąsiadów, ale myślę, że ta świadomość rośnie powoli ekologiczna i, i to nam pomoże, że właśnie edukacja tych młodych ludzi.
Mhm. Tak, jesteśmy tutaj otaczani. No tutaj duża rola też w edukacji tak naprawdę, bo, bo dzieciaki po prostu pilnują rodziców czy dziadków, żeby czy odpowiednio segregowali śmieci, czy spalali no, no, odpowiednie odpady, wręcz kontrolują, co tam jest wrzucane. Jeżeli chodzi o takie zimowe, powiedzmy, zadania, no to tutaj ogromna pomoc z waszej strony, jeżeli chodzi o odpalanie, pomoc przy odpalaniu samochodów. Jak to wyglądało tej zimy?
Dokładnie. Tej zimy mieliśmy sto osiemdziesiąt dwa uruchomienia pojazdów. Oczywiście ciągle, ciągle uruchamiamy pojazdy, mamy takie urządzenie do rozruchu, no i jedziemy na miejsce interwencji.
Bo tutaj bez względu na porę roku tak naprawdę, bo...
Na parę roku, na przykład
Tak.
Mhm.
tylko wczoraj mieliśmy trzy uruchomienia pojazdów, a mamy ciepło, tak, lato, ale cały czas jesteśmy wzywani do takich interwencji.
Mhm.
No i na miejscu spotykamy się z różnymi reakcjami ludzi. Niektórzy pytają, czy możemy za nimi pojechać do Warszawy. <laughs> Była taka pani, która pytała, czy możemy za nią pojechać do Warszawy, gdyby jej w razie auto zgasło. Mamy też panią, za którą jeździliśmy chyba trzy razy, bo przemieszczała się po Świdniku, więc za każdym razem jak się zatrzymała, musieliśmy jechać i uruchamiać pojazd.
Mhm. I za każdym razem... Mhm.
Ludzie oczywiście nam dziękują, później nam machają na mieście, zdarzają się takie sytuacje, więc jest to fajna taka akcja, reakcja, tak?
Czyli te reakcje są pozytywne. Mhm.
I
Niektórzy dzwonią się pytają, czy akumulatory też wymieniamy.
tak, kiedyś pan nas poprosił, czy pojedziemy mu kupić akumulator na fakturę. <laughs> Także sytuacje są zabawne.
Czyli szeroki, szeroki zakres.
Tak, tak, szeroki, ale fajnie, bo jesteśmy w stanie pomóc, no to też cieszy, tak?
<laughs> Od kilku miesięcy też właśnie prowadzicie profil na Facebooku, który no ja myślę, że świetnie obrazuje po prostu liczbę tych interwencji i działań. Te tygodniowe raporty, które się pojawiają, no one naprawdę pokazują, ile tych zdarzeń jest. Skala i, i zadania są przeróżne, o, o wszystkich decyduje oczywiście życie. Jak to wygląda właśnie z waszego punktu widzenia, jeżeli chodzi o, o też reakcje, z jakimi się spotykacie przy, przy samym prowadzeniu tego profilu?
Mhm. Tak szczerze mówiąc, to na początku obawialiśmy się tych reakcji złych, ale tak gdy te informacje pokazujemy od serca, jakie one naprawdę są. I te reakcje takie są różne, ale generalnie są pozytywne. Widzimy to po tych odsłonach, po komentarzach. Mamy ten argument, że mamy ten monitoring i czasami ku przestrodze możemy takie filmy pokazać, które nie chcemy, żeby takie zachowania były.
Mhm.
I, i to jest fajne, bo to ludzi ciekawi i myślę, że przez ten, przez to lepiej jest do tych ludzi przemawiać. To lep-, no, tak, młodzież, poza tym dla nas na przykład jest porażką, jak musimy tam kolejne te mandaty nakładać.
Tutaj głównie młodzież. Mhm.
To ktoś tam nastawia się w ten sposób, że o, mandaty, zwiększamy sobie kasę, jakieś dochody i tak dalej. Nie. My, dla nas najważniejszą rzeczą jest ta świadomość, żeby po prostu tych ludzi nie karać, żebyśmy mogli sobie spokojnie działać, pouczać, edukować, tak i, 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 i spokojnie.
Mhm. Czyli ta, ta edukacja tak naprawdę. Mhm.
Nakładanie takiego mandatu to już jest dodatkowy stres, bo to jest interakcja osoba-osoba, tak? Natomiast tutaj na Facebooku mówimy o, czasami o tych pozytywnych i negatywnych, o wszystkich tych historiach, które nas dotyczą.
Mhm.
Czasami faktycznie ludzie się nakręcają i, i próbują trochę ukierunkować ze własnego punktu widzenia nieobiektywnego, jak ta interwencja wyglądała. No ale na szczęście my mamy też możliwości interakcji i przedstawienia tego w sposób jak najbardziej obiektywny, co nie, niekoniecznie wszystkim się też podoba, no ale tak to działa, tak?
Mhm. No ale właśnie, żeby mieć ten pełen obraz, no dobrze jest czasami wejść w taką...
Czyli tak, pokazujemy fakty po prostu, tak?
Tak.
Pokazujemy fakty, to co robimy i staramy się ludziom przybliżyć pracę Strażnika Miejskiego, tak?
Mhm.
Poprzez nasz portal.
Yy, Zaczynają się wakacje. Tak naprawdę to jest chyba jeden z takich, yy, z jednej strony oczywiście wszyscy cieszymy się, yy, że będzie chwila na złapanie yy, oddechu. Jeżeli chodzi właśnie o waszą pracę, to yy, tych interwencji zazwyczaj w tym okresie letnim jest więcej, mniej. Czy, czy różni się jakoś ich charakter od tych, które, no nie wiem, czy właśnie, czy każdej porze roku można przyporządkować jakieś takie konkretne zadania?
Zmieniają się interwencje, jeżeli chodzi o kategorie, czyli tak więcej jest takich interwencji związanych ze spożywaniem alkoholu, zakłócaniem ciszy nocnej, no bo te wakacje to czas zabawy i nie każdy jest zadowolony, że po dwudziestej drugiej jest na przykład głośna muzyka i ludzie się bawią, tańczą.
Mhm. Mhm.
Yy, Także takie interwencje otrzymujemy. No, ostrzegamy też, że w tych miejscach publicznych, gdzie mamy kamery, jest to wszystko widoczne, tak? Tych młodych ludzi też informujemy. No, często też bywa tak, że trzeba przyjechać i ukarać, bo jeżeli ktoś się naprawdę zachowuje w sposób na, już taki na pograniczu chuligańskiego, no to musimy działać i musimy interweniować.
Mhm.
Często nawet też prosimy o wsparcie policji, bo jak jest jakaś duża grupa osób, to, to musi być, po pierwsze, musi być bezpiecznie, tak?
No tak, tutaj ciężko, ciężko też zapanować nad tłumem czasami.
Mhm.
Yy.
Natomiast duży efekt przynosi, przynosi te, te nasze spotkania edukacyjne, bo widzimy tutaj, zwłaszcza po tych młodych ludziach, że jeżeli powiemy im o tych bezpiecznych zachowaniach, to to później przechodzi na rodziców i to w jakiś sposób warto, tak?
Czyli to kształtuje po prostu.
To, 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 to jest właśnie to, że warto z tymi młodzi, młodymi ludźmi pracować, bo przynosi to jakiś efekt. Taką mamy komunikację zwrotną, że, że tak. I teraz też próbujemy kolejny spot taki wakacyjny wspólnie zrealizować. Mówiliśmy o tym, jak to bezpiecznie zachowywać się na przykład na skateparku, gdzie właśnie niedawno chłopiec odniósł bardzo poważne obrażenia głowy. I jak ważne jest w takich przypadkach, gdy takie już ekstremalne robimy rzeczy na rowerze, ważne jest zakładać ten kask.
Mhm.
A nawet jeżeli normalnie jedziemy, to często zdarzają się już niestety takie wypadki, że rowerzysta zderzy się nawet z rowerzystą albo z pieszym i to skutki czasami są dość poważne. Ten kask czasami nam ratuje życie.
Ja bardzo dziękuję Wam za y, rozmowę. Pamiętajmy oczywiście wszyscy o tym, żeby w tym okresie wakacyjnym przede wszystkim dbać o bezpieczeństwo i swoje, i osób, które znajdują się w naszej przestrzeni. A Państwa oczywiście zachęcam do tego, żeby zaobserwować profil Straży Miejskiej w Świdniku na Facebooku i mam nadzieję, że Do zobaczenia tylko i wyłącznie przy jakichś przyjemnych interwencjach.
Tego sobie życzymy.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.